Dobra. Stójcie. Już się nagrywa. Eee, Gosia, schowacie to tutaj gdzieś pod spód. Tu jest takie. Albo możecie nawet tutaj to trzymać. Dobra. Dobra. Wszyscy są?
Tak jest.
Zadowoleni? Dobra. Szczęśliwi. Dobra.
Proszę.
Nie widać koni!
Dobra. Hej.
A ja tylko się boję, kiedy konie ruszają.
No, jedenasta dziesięć. Dobra. Ruszamy.
No. Ale tam strzelili?
Gdzie?
Tam...
A, tak, już biegną, już biegną. Już biegną na pewno.
Bo dzisiaj wcześniej musieliśmy wyjechać, panie Marku, bo wie pan, droga zamknięta, nie?
Tak?
Co tu trzęsie się? To się trzęsie. Ale słoneczko pięknie wyszło.
Pan Marek nawet kogoś chyba, kogoś chyba do kuchni podwiózł.
Tak?
Tak? No widzisz?
Ania szła i Ania, Ania skorzystała.
Zabrała się, nie? Na przejażdżkę.
Zabrała się Ania.
Dobrze. Ale zobacz, wiatru nie ma, jak ładnie woda. Te liście zebrałeś wszystkie?
Gdzie?
<laughs> Z zestawu?
Gdzie? Ta.
Wczoraj było pełno liści, nie Bruno?
Mhm.
Jak wjeżdżaliśmy.
No.
No zobacz. Tam się przewinęły. Gdzieś.
Panie Marku, a u pana Zenka ktoś te krzesła powrzucał do wody.
Słucham cię.
U wuja Zenka.
Gdzie tam?
O.
Gdzie?
No, panie Marku, mówię panu, nawet, nawet krzesła widać je, jest, ta, jest tak płytko, wie pan?
Tak.
Krzesła leżą na środku, a, a...
E, stój.
Co?
Przełożyła nogę, przełożyła nogę. Prrrr. Przełożyła nogę przez pas pociągowy. Trzymaj, Marek. No i teraz będzie. Jak to widzisz? Tu odpiąć?
Tu odpiąć i, i, po, i rzuć na ziemię i tam dojdź z przodu.
No i co ty, Żeńka, zrobiłaś, powiedz, co? Co ty? Co ty zrobiłaś?
Jadą za zakrętem, będą jechać.
Dobra.
Ja dalej.
Ja jednego.
No. Dobra.
Ale
Ciekawe, jak to zrobiła.
to wiesz, jest e, ochota, nie, ochota do, żeby biec, sobie podskoczy i trzeba tego.
Trochę luźniejszy do biegu. No.
Nie robi tego złośliwie, tylko
Nie, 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 nie mówię, żeby to robiła złośliwie, ale nie podejrzewamy, nie, Bruno? Oto. Takich numerów to na pewno nam nie robią. Ha, heja.
no.
No, wieje, wieje. Pasy? <laughs>
W cieniu zawieje.
Znów podwyży kapeluszy, bo jak galopie tata pójdzie.
Tak?
Bruncio, jak tam? Wszystko dobrze?
Od żółtego tira tylko. Bo ma taki uraz. Żania nie, Żania nie lubi żółtych tirów.
No. No, hej. Jak tam? Ciepło jest, czy nie? Tak? Zaraz wjedziemy do lasu, będzie lepiej. Tu na razie jest tak. Ale słońce jest, także okej. Okay.
Nadaje? Dawaj! Ja wyrzucam
Do tego,
No.
do punktu widokowego nie będzie nic <laughs> z jedzenia.
Wszystko zjedzą. To nic.
Nie.
My tu mamy, gościu, wszystko też.
Bruno jest zaopatrzony.
My tu jesteśmy zaopatrzeni. Sobie dopiero tam zjemy na punkcie.
A tata mi nie pozwoli się Tak jest prawda.
To je robił. To jest specjalistą od tego chyba.
Mama chciała.
Zapomniałam,
Ejdzie.
No dobra, byłam, była, to ja u was zaczęłam. Ja nigdy już nie był taki sam. Cieszę się, że to nie było moje.
Tego nie widział. Że nikt tego nie widział. Albo łopata. Ojej, nie, ja nie mogę. Fortepiano wie.
Teraz ciepło, Bruno? Bruno? Ciepło?
Ja się nie odzywam, a mnie potem wycina.
Nie, no gdzie cię wycinam, gdzie cię wycinam? <laughs> Ciepło? Teraz? Dobra, okej.
Tata cię wycina później.
Okay. <laughs> No właśnie na pierwszym filmie to ty najwięcej gadałeś, wiesz? Potem mi się koledzy do pracy przychodzili i patrzyli na mnie i mówią, nie, taki stary nie jesteś, Michał. <laughs>
Nie. Galop chyba to
O, jeszcze mamy szybszy kusik trochę. Nie, nie ma potrzeby, ciocia. Dobry.
Ojej, oni mieli koszyk od święconki. <laughs>
I też tyle nazbierali. Nieprzygotowani.
Co tam, synek? Nie wiem, czy cię widzę, bo nie wiem, jak się mam mocno nachylić. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. I jest dobrze, wiesz?
Dzisiaj wieczorem to zmontujemy.
Nie, dzisiaj wieczorem to przejrzymy.
Panie Marku, ja dzisiaj tacie robiłem taki remont w kuchni i tata wyszedł z łazienki i mówi, Bronisław, jaka dziura!
No.
Ja nie. Popróbowałem wyciągnąć kołek i tak trochę musiałem zrobić lekką dziurę.
Gosia, ty cała w nerwach jesteś? Ej, ja cię kręcę. To ci, ci nie zazdroszczę.
Zaraz wjeżdżamy na ulicę. Będzie to. Patrz, jak jeżdżą. Oto za nami jedzie.
No niech tam zostanie lepiej z tyłu. Pokaż mu, żeby tam został z tyłu za nami, dobra? Żeby nas nie wyprzedzał czasem.
Ale on skręca.
Gdzie? Dobra, idziemy. Hej. Dobra, idziemy. Hej.
Na grzyby.
Tu latem jest fajny przystanek zawsze. Tutaj są stoliki.
Tutaj przyszedłeś, są kąpieliska jakieś, to są tylko te takie prywatne działeczki.
Ośrodki też tu są.
Z tej strony są prywatne tutaj.
Mhm. Dobra, jeszcze kawałek pójdą.
A mogę?
Muszą sobie odpocząć też.
A mogę?
Dalej, idziemy, idziemy. Hej, dalej.
Nie ma tu dzisiaj przystanku.
Dalej.
Tak wolno na chwilę może
Co tam? Co chcesz powiedzieć? <laughs> Chciałeś się tylko pokazać?
A nic.
Do kamery masz parcie na szkło?
Chyba nie muszę, chyba nie muszę wszystkiego mówić, nie?
No nie musisz, no.
Bo mnie potem wycinasz.
<laughs> Nie wycinam cię, synek, nie wycinam.
No a wtedy, co ja powiedziałem, że do stawku wjechałem, to tego nie ma. A, bo wyciąłeś.
No bo to było niemądre akurat, no właśnie.
No właśnie. Żarcik, że tata jest stary, to najważniejsze, że zostawił tata, nie?
No. <laughs> Bo to było śmieszne akurat, to zostawiłem.
Nawet kamizelkę wziąłem.
Tak?
Jeszcze dziesięć minut i mamy przerwę.
No, no wiemy. Co? Przynajmniej my.
No napij się, napij, tak. Żeby było ciepło Brunciowi.
Ja sobie piję, kiedy chcę.
Tak, dokładnie. Masz swój termosik i sobie możesz pić, kiedy chcesz.
Przyjechał.
No, na rowerku facet, widziałeś, jak fajnie?
Fajnie ubrany, fajnie nie gadał.
No.
Za dużo nie. W sumie nie gadał wcale.
No nie gadał, nie gadał.
Nie za dużo.
Wcale nie gadał, no bo sam ze sobą ma gadać? Tak wiesz.
No ale tak wiesz, cześć by mógł powiedzieć, to wiesz.
Tylko pedałuje. No trzeba by mógł powiedzieć, no.
No ale wiesz, sam do siebie też sobie może gadać w myślach, nie?
No w myślach tak.
No jak jest taki.
Proszę?
Wyrzułem cukierka, a jeszcze czuję ten słodycz.
Tak? No widzisz.
Oj, na dzisiaj, na dzisiaj już słodkiego koniec.
No, to zaraz zobaczymy, co tam wyciągniesz do jedzenia.
Dieta. No, ech, trzeba sobie zjeść słodkiego. Trochę cukru musi być, nie panie Marku? Trochę cukru musi być. E, to chyba trochę za mało.
Niech idą, niech idą.
No, dalej, dalej.
Żeby ci nie stanęło tu pod gorką.
Dalej, dalej, hej.
I w dziurę.
Ale już blisko. A z, mogę zejść z, z bryczki tam na punkcie widokowym, bo, bo się rozprostować.
Tak, zejdziesz, zejdziesz. Rozprostujesz, pobiegasz trochę z dziewczynkami.
Pobiegać to może nie, ale chociaż wstać.
No, postoisz sobie, pogadasz dokładnie.
Poopowiadacie sobie, co tam w przedszkolu i tak dalej.
A, koniecznie mu...
Ciocia się coś z ciebie pyta.
Ile masz lat, Bruno?
Cześć. Tyle ile ja.
O?
Ale chodzisz już do pierwszej klasy?
Do zerówki. A ja do pierwszej klasy. Uuu.
Uuu.
Ja do drugiej.
To jest poważna sprawa już, no. O, jakaś pielgrzymka idzie.
W szkole zerówka pierwsza klasa, druga, trzecia.
A wujek czwarty raz jest.
No chyba jakaś pielgrzymka, nie?
No nie wiem, no.
Bo na kijaszkach.
Na kijaszkach idą, no. Widzisz, oznakowani pięknie.
Tato, kto ma ochotę, że, żeśmy się idziemy kąpać?
Ja idę się kąpać.
No, i to idziemy.
No.
Tylko że możemy nie mieć gruntu.
Zobaczcie, to może dać.
Gęsiego!
Tu od razu wiedź, no.
Tu na trawkę, no.
Trawę na trawę.
Przed tym słupem, nie? Tu.
Tak, możesz.
Mają jeść, czy nie? No tu staniemy na piasku, żeby nie żaby.
Mogłam.
Ty to ją wyrzucić?
Ale to nie będę siedział jakby to, nie?
Ale z dziewczynami fajniej zawsze, co? Bruno.
Tu i tu jest fajnie.
No ale tu fajniej.
Tu i tu jest fajnie.
Tata! Jeszcze.
Zaraz przyjdzie.
Wujek!
Cii, nie krzyczymy.
No to jedziemy bez tego. Bo może jakaś wiewiórka y, przyjdzie i orzechy na głowę zrzuci.
Tak?
Bo słyszałem, że coś było o orzechach.
Bo słyszałeś?
Coś o wiewiórkach było, nie? Jakaś historia.
Że chyba
Zosia opowiada, tak? Dostała kiedyś od wiewiórki orzeszki.
Hm.
Tak?
du- dużo dostała, czy jednym?
Ja myślę, że kilkoma.